Finał strefy Kalisz w aerobiku grupowym to prestiżowa impreza sportowa skupiająca drużyny aerobiku z południowej Wielkopolski. Już po raz drugi w marcu odbyła się w Pleszewskiej Hali Sportowej. Drużyny rywalizowały w trzech grupach wiekowych: szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych. Łącznie było ich 23.
To są zespoły naprawdę wspaniałe. Praca, którą wkładają i dzieci, i młodzież oraz ich opiekunowie, jest kolosalna.
Na ciężką pracę składa się m.in. choreografia, dobór muzyki, synchronizacja ruchu z muzyką, ćwiczenia w pozycjach wysokich i niskich, a nawet strój. To wszystko poddawane było ocenie jury. Tak z pierwszego miejsca w kategorii szkół podstawowych cieszyły się dziewczyny z Ostrzeszowa.
To była bardzo ciężka praca, przychodziliśmy na treningi, ćwiczyliśmy bardzo dużo i cieszymy się z naszej udanej wygranej.
W kategorii gimnazjów jury najwyżej oceniło występ drużyny z Kobylej Góry.
Jesteśmy bardzo zadowolone, ale nie spodziewałyśmy się w ogóle, więc cieszymy się bardzo.
W kategorii szkół ponadgimnazjalnych natomiast także triumfowały dziewczyny z Ostrzeszowa.
Nie spodziewałyśmy się w ogóle. Liczyłyśmy, żeby chociaż dostać się w tą piątkę i jechać do Poznania.
A do Poznania pojedzie po 5 najlepszych zespołów w każdej kategorii. Także Pleszew, zespół Clovers reprezentujący gimnazjum nr 3 oraz dziewczęta z gimnazjum nr 2. Tam poziom będzie już mistrzowski, dlatego tak ważne jest odpowiednie przygotowanie i praca trenerów.
No ciężka praca, parę razy w tygodniu, także. No i niestety kontuzje z tego się biorą.
Finał strefy Kalisz zorganizowali Urząd Miasta i Gminy w Pleszewie, Uczniowski Klub Sportowy Trójka z szefową Karoliną Domagalską na czele, Szkolny Związek Sportowy Wielkopolska, Spółka Sport Pleszew, Dom Kultury w Pleszewie oraz Pleszewska Trójka.